Marta była cudownym człowiekiem, kochała ludzi i kochała zwierzęta. Dwa lata temu zaproponowała mi, abym przeszła szkolenie tak ona i zaproponowała to jeszcze kilku osobom, szkolenie jeśli chodzi o inspektora Otos Animalsów. Załatwiła wszystko, znaczy dzwoniąc do Gdyni zorientowała się, gdzie, gdzie jest siedziba Ogólnopolskiego Towarzystwa Otos Animals i przeszliśmy szkolenie przez kolegów z Gdyni i szczęśliwie praktycznie pierwsza siódemka razem z Martą zdaliśmy egzaminy i wówczas Marta sama podjęła jakby decyzję, ale przy naszej aprobacie, aby założyć inspektorat w Kędzierzynie-Koźlu, bo okazało się, że takich inspektoratów już kilka wtedy w Polsce było. Najbliższy był w Lublińcu. Przez ten okres no, Marta była siłą napędową naszego działania, dlatego że sama starała się, aby jak najwięcej coś zrobić dla tych zwierząt, nie tylko po prostu no, je kochać i mieć w domu, ale również dla bezdomnych. Więc jako szef inspektoratu yy, prowadziła, znaczy prowadziła, można powiedzieć, karmiła zwierzęta, bezdomne koty. Na jej działkę na Kuźniczkach przychodziło około dwudziestu do dwudziestu pięciu kotów, które regularnie karmiła. Karmiła również koty pod Eklerkiem i w kilku innych miejscach, a oprócz tego starała się, abyśmy mogli jakoś działać w takich godziwych warunkach, więc dzięki niej i jej staraniom w administracji budynków komunalnych otrzymaliśmy y, siedzibę na ulicy Reymonta w Blachowni. Marta była na tyle człowiekiem dobrym, kochanym, że ona ze swojej diety, po, jako powiedzmy działaczka w Radzie Powiatu, utrzymywała, płaciła miesięcznie czynsz, płaciła opłaty za światło, za yy, wodę, za ścieki, yy, śmieci. No i sami staraliśmy się, aby tak, abyśmy jakoś wyglądali, więc Marta nawet za ludzi, którzy mieli, bo tam był, są i uczniowie, są ludzie starsi, Marta sama płaciła za nasze mundury, które później kto mógł, to jej w ratach przez rok praktycznie spłacał. Marta nie chciała tylko, aby to było, że starsi. Bardzo chciała, aby garnęli się do nas młodzi ludzie, młodzież. Dzięki niej pół roku temu odbyły się ponowne szkolenia i naszych inspektorów już w tej chwili jest nas szesnastu.
Było siedemnastu, no nie ma najlepszego, najcudowniejszego. I to, że my działamy, to zawdzięczamy tylko Marcie. Więc Marta jako człowiek, no mówiąc szczerze, bardziej dbała o zwierzęta niż o siebie. Ile razy do niej przyszłam, jak pisaliśmy jakieś pisma, to Marta mówi, wiesz, dzisiaj jeszcze nie jadłam, ale poczekaj, muszę nakarmić koty. Kupowała mięsko najlepsze, kupowała jakieś wątróbeczki, kupowała dobre, bo te puszki, czy te różne takie jednorazówki, takie w jednorazowych opakowaniach pokarm dla kotów, to nie był najprostszy, najtańszy, to były drogie z Cezara i z innych różnych firm. Po prostu Marta większość pieniędzy, które miała z diety oraz pensji, wydawała na zwierzęta. I, i dlatego nie dbała, bo pamiętam taki moment nawet, że miała jechać do lekarza, do reumatologa, bo również leczyła się na stawy, ale mówi, wiesz, jest interwencja, jeśli chodzi o psy, to musimy pojechać tam. Ja z nią pojechałam, a zrezygnowała wtedy, wtedy z wizyty u lekarza. No Marta nie dbała o zdrowie, ona dbała o zwierzęta i dbała o nas.
Więc y, trafiła nas wiadomość niesamowita parę dni temu i w czwartek pożegnaliśmy naszą koleżankę Martę Szydłowską. O jej działalności w mieście wie bardzo dużo ludzi, wielu ludzi się z nią stykało. Była niesamowita, o wielkim zaangażowaniu, o wielkiej ofiarności, ale mało kto wie, że w latach młodzieńczych zafascynowana była górami. Pierwszy raz, jak ją spotkałem w Tatrach, to było pewne objawienie nawet. Spojrzałem na nią i zobaczyłem w jej oczach niesamowitą miłość do gór. I ta miłość cały czas była jej mottem chodzenia po górach. Na początku chodziła po wysokich górach, momentami skakała jak kozica, jak szła ciężko na podejściu i dotknęła wreszcie pionowej skały, wtedy stawała się kozicą. Była niezwykle przyjacielska, pomocna każdemu. Raczej pomocy od nikogo nie chciała. Nawet jak ktoś jej to proponował, nagle zawsze odrzucała. I tak w zasadzie zaczęła się nasza wspólna przygoda, zakończona Himalajami. Żeby pojechać w Himalaje, to Marta zawsze wymyślała hasła. Jedziemy w Alpy. No to jedziemy do Austrii, na najwyższy szczyt. Marta od razu. A dlaczego nie na najwyższy? Na Mont Blanc. No to jedziemy na Mont Blanc. I tak się stało. Pojechaliśmy na Mont Blanc.
Marta nie weszła na szczyt. Były trudne warunki, ciągłe deszcze, opady, śnieżyce. Trudno się wychodziło, czekało się na tak zwane okno, żeby tam kawałek do góry podejść. Marta z wybitnymi ludźmi poszła w kierunku Mont Blancu na y, y, tak zwany lodowiec Giganta. Droga niepraktykowana zupełnie, no i tam doznała pierwszej kontuzji. Wpadła do szczeliny. Koledzy jej pomogli wyjść z tej szczeliny. Wezwano helikopter, powiadomili nas na taborisku. My biegniemy do szpitala, a Marty nie ma. Marta po prostu uciekła ze szpitala, żeby nie narazić nas na koszty. Opatrzyli ją tam <laughs> spokojnie w szpitalu, ale już nie chciała przebywać. Więc Marta była zawsze taka, nie chciała nikogo narażać na nic, na żadne straty. Później następnym etapem miało, miały być przejściowo Hindukusz. No ale w Afganistanie się rozpoczęła wojna, niestety. No to jak nie w Afganistan, no to w Himalaje. I to też pomysł Marty. Marta pracowała z nami również na pracach wysokościowych. Jako kobieta była troszeczkę niezgrabna. No i farba gdzieś poleciała, no i była najbardziej z nas umazana zawsze. Ale wszędzie pracowała na równi z mężczyznami. Wyprawa się udała. Ta pierwsza wyprawa, bo z Kędzierzyna pojechały dwie wyprawy. Ta pierwsza wyprawa była udana, udana, ponieważ no, zakładany szczyt został zdobyty przez mężczyzn, ale kobiety znalazły sobie cel przed wierzchołek tego szczytu. I to była wysokość prawie sześć tysięcy metrów. Może nie trudna góra, ale bardzo trudna orientacyjnie. Przy mgle, przy śniegu, praktycznie na białych płaszczyznach trudno znaleźć kierunek powrotu nawet. Dziewczyny szczęśliwe wróciły. Żeby zobrazować jeszcze Martę jako człowieka gór, to miała w sobie coś takiego nieodgadnionego. Ona potrafiła wejść na szczyt i przedłużać te chwile na szczycie. Ona zawsze mówiła, jak to miło jest patrzeć na to pogłowie mniejszych szczytów z góry i pomyśleć sobie, że tam na dole czekają nas jakieś problemy, ale one są mało ważne, istotne, mało istotne. Te problemy były tu, żeby wejść na tą górę. Jest o wiele trudniej wejść na tą górę, niż pokonać na dole. I dlatego jej się łatwiej trochę pracowało dzięki górom, również, również w tej jej zasadniczej działalności społecznikowskiej, która była ogromna. I myślę, że o górach można powiedzieć tyle.
Cały czas mówiłem, Marta była. Ciężko mi to przechodzi przez gardło, bo to są praktycznie niedawne dni. Ale myślę, że tak, że po Marcie wśród przyjaciół z gór, a miała ich bardzo wielu, to wybitnych wspinaczy, znanych z pierwszych gazet, którzy z nią często korespondowali, miała z nimi kontakt, ją bardzo szanowali. I myślę tak, że pamięć po niej będzie tak długa, jak my będziemy pamiętali i tak długo będzie z nami żyła. I będziemy zawsze ją wspominać bardzo, bardzo serdecznie.